Dzień dobry, cześć i czołem, kochani. Witajcie na kolejnej wyprawie. Dzisiaj mam pół dnia i po ostatnim, po ostatniej wyprawie, po tym fiasko, które zaliczyłem niestety na Logura, yy, postanowiłem sobie wyjść na małe ptaszory. Jak widzicie, pogodę mam nieziemską. Czy to już wiosna w Irlandii? No, wypadałoby już czas najwyższy, bo kalendarzowa wiosna w Irlandii zaczyna się pierwszego lutego, a mamy już kwiecień i jak widzieliście po ostatnim filmiku, sytuacja była dramatyczna. Ale dzisiaj jest przepięknie. Pełne słońce, parę tam chmurek jest, ale, ale to nieważne. Generalnie jest cieplutko. I przyjechałem tu na Ballycotton Cliff Walk na jakieś małe ptaszory. Tak mi się wydaje, że sfocimy coś. Yy, może pobawimy się funkcją Pro Capture dzisiaj przy takim yy, oświetleniu. No dobra, to ja czmycham na te klify i zobaczymy, co dzisiaj uda się tu zrobić. Jak widzicie, przede mną yy, mam te wszystkie takie haszczory kujące. Mam nadzieję, że tutaj może jakaś drobnica by się udało wypatrzyć. Coś by fajnie przypozowało. Światło jest, to kontrast jest dzisiaj mega wielki będzie, ale, ale nie ma to jak spędzić czasu z naturą po prostu i wyjść tutaj. Morze pięknie błękitne. Lekki wiaterek, ale da się to wszystko przeżyć. Także teraz muszę coś tutaj sobie wypatrzyć. Problem jest taki dzisiaj, że idę pod światło i wypatrzyć coś pod światło, pod tak ostre, jest po prostu bardzo ciężko. Niemniej jednak przypozowało mi już, przypozował mi już strzyżyk.
Co jest dobrym znakiem. I jakoś tam mewa chwyciłem na, na tle klifów. Mam nadzieję, że jakieś to zdjęcie wyjdzie. Także muszę się tu porozglądać, bo, bo tu ptactwa jest naprawdę dużo. Tylko chodzi o to, żeby je wypatrzeć. Czmycham dalej. Zobaczymy. Fajnie by było przyuważyć kląskawkę albo białożytkę, ale niestety nie mam pojęcia dalej, kiedy one przylatują. Niby już jest wiosna, już powinny być, a jeszcze ani razu jej nie widziałem <clears throat> na różnych y, moich wcześniejszych wyprawach. Ale tak jak mówię, jest cholernie jeszcze zimno. Znaczy było zimno. Dzisiaj jest fantastycznie, że tak powiem. Nie wiem, będę musiał poczekać. Może się wybiorę y, znowu w góry na poszukiwaniu tej białożytki, bo naprawdę zaintrygował mnie ten ptak, jest bardzo fajny i bardzo rzadki tutaj. U was w Polsce też jest spotykany, więc też możecie go sobie gdzieś wypatrzyć. Chociaż kto wie, może, może się uda dzisiaj, nie wiem. Trzeba posprawdzać. O, i widzę chyba właśnie kląskaweczkę. Zaraz spróbuję ją sfocić. Nic nie współgrają te ptaszory, powiem wam. Yy, miałem tu parę kląskawek. Fajnie sobie siedziały na badylku, fajnie sobie yy, pozowały mi. Ale kiedy chcesz zrobić zdjęcie na ProCapture, kiedy one są w ruchu, po prostu <laughs> siedzą i siedzą. Ale nie poddaję się. Oj, właśnie mi chyba myszołów przyleciał. Albo coś innego. Kurde, nie chcę się tam wracać. Nie no, wrócę, bo nie wiem, może on tam gdzieś przysiadł nisko czy coś. A jeszcze myszkołowka by tu dzisiaj sfocić, to by było naprawdę fajnie. I patrzcie, po czym chodzę. Chodzę po takim shitowiu. Gnój, glina. Masakra.
Zobaczę zaraz tego myszołowa. Może on gdzieś tutaj mi się nie schowa. Fajnie by było. I właśnie zaczyna mi się moja gonitwa, że tak powiem. Zamiast przystać i poczekać, to ja jak zwykle w prawo i lewo. Kurde, i muszę uważać, żeby się nie zawieść. Dobra, skupienie pełne. No i oczywiście, że pobiegłem tutaj. Oczywiście, że się nie udało. Nawet go nie wypatrzyłem tam yy, u góry tam. Na tym wzgórzu są już pola, więc pewnie się gdzieś tam usadowił. Ten myszołów. I dupa. Dobra. Idę dalej, bo tak to w to mi we w te jest bez sensu. Powiem wam, że droga tu jest straszna. W sensie ta ścieżka. Tyle błota, ale ja się nie dziwię, jeżeli mieliśmy taką zimę, że non stop leje i leje. Ależ te ptaszorki pięknie śpiewają. No dobra. Muszę myśli odpędzić od tego myszołowa i dalej rozglądać się za tą drobnicą. Powiem wam, że znowu mam ten sam problem, który miałem we wcześniejszym modelu O M jeden, yy, z tym, że parujący wizjer. Nie wiem dlaczego przy takiej pogodzie. Yy, nie mam pojęcia. Widać widzę, ale, ale jest to frustrujące generalnie. To już jest drugi egzemplarz generalnie O M jeden, który mam i, i dzieje się to samo. Nie, nie spodziewałem się, że w taką pogodę. Yy, ostatnio jak byłem w takim deszczu, yy, pff, nic się nie działo, a teraz yy, znowu to samo.
Nie wiem. Więc jeżeli Olympus mnie słucha, to proszę to poprawić, bo jest to żałosne wręcz, żeby flagowiec, nie no przepraszam, O M jeden Mark dwa wyszedł, no to przejął pewnie prym, ale no jest tak jak jest z O M jeden. No i na update yy, też czekamy do O M jeden, żeby to tam wszystko poprawić z O M jeden Mark dwa. W sensie można by to było zrobić yy, w jednym aparacie. Po prostu nie wypuszczać nowego aparatu, a zrobić update'y w tym i było wszystko picobello, że tak powiem, a nie taki skok na kasę. No ale dobra, nie, nie o aparatach tutaj, bo to jest bez sensu. Yy, skupiam się tutaj dalej na, na wypatrywaniu małych ptaszorów, a może i tych większych też. Także idę dalej i napiję się herbatki, bo już yy, mi trochę zaschło, że tak powiem. Fantastyczna pogoda generalnie. Dobra, rozglądamy się dalej.
No więc dobra, moi mili, yy, ode mnie to już na dzisiaj tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Yy, dajcie znać w komentarzach oczywiście, co myślicie o tym odcinku. Ja, jak wiecie, czytam te komentarze i staram się odpisywać na każdy. Yy, także to jest mile widziane z waszej strony. Yy, mam nadzieję, że wyprawa mogła się podobać, nie tak jak ostatnio. Chociaż ostatnio było też fajnie, ale mogło być epicko generalnie. Ale no nie, dobra, nie ma co narzekać, yy, coś wymyślę na następną. Może wybierzemy się w góry, yy, zobaczymy, może już yy, przyleciały yy, właśnie inne ptaszory, bo jakby nie było, to już, yy, jak już wspomniałem, już niby gruba wiosna. No dobra, to tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, wychodźcie ze swoimi yy, aparatkami, no i przede wszystkim yy, cieszcie się naturą, yy, niezależnie w jaką pogodę, i waszą fotografią. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie, pozdrawiam was serdecznie. Hej, hej.